Spowiedź święta to jeden z najpiękniejszych sakramentów. Ktoś kiedyś powiedział, że konfesjonały powinny być poobkładane kwiatami, bo ludzie zyskują w nim wielki dar, dar odpuszczenia grzechów. A czy ksiądz może nie udzielić rozgrzeszenia? Otóż może, jeśli nie są spełnione warunki. Każdy ksiądz odpowiada za to, co w imieniu Chrystusa powie penitentowi. Są takie sytuacje, kiedy trzeba podjąć pewne decyzje, aby rozgrzeszenie otrzymać. O tym, jakie są to przypadki, jak sobie z nimi radzić i co zrobić, żeby odejść oczyszczonym sercem, pisze ksiądz Mateusz Szerszeń w atrakcyjnym wywiadzie z księdzem Andrzejem Żarkowskim, Michalitą. Zapraszam do uważnej lektury tego tekstu w najnowszym numerze Któż jak Bóg.